Cześć, tu Mamik, zapraszam na partyjkę solo w Rise. Jeśli oglądaliście coś o, czyli zasady, tutaj mamy wszystko przygotowane tak jak to było na zasadach, tak, czyli nic Was tutaj nie zaskoczy. Powiedzmy w tym pierwszym ruchu. Gra nie ma oficjalnego trybu solo, ale ja gram w ten sposób, że mamy kostkę K6 i teraz tak, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, jeśli się wykulnie. Solo gracz nie płaci za nic. Jeśli zdobywa dwie monetki, zdobywa też punkt zwycięstwa. Na torach tych jest łatwo, parzyste, nieparzyste. Tu tak samo 1, 2, 3, 4, 5, gdzie pójdzie sobie. Tak, jeśli jest albo, albo, to zawsze będzie starał się wybierać zielone albo żółte. Chyba że nie ma, no to po prostu będziemy kulać i wybierać mu. Zawsze będzie korzystał ze skrótów. To jest zasada. I na tym torze będzie zawsze szedł do końca, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Tak? A na tym będzie szedł do zielonego, żeby właśnie zdobyć zielone, żeby sobie jechał. I tak by praktycznie wyglądało cały ruch. Reszta wygląda tak samo. Jeśli jesteśmy za nim, czyli dalej używamy sobie naszego żetona, jeśli on jest dalej przed nami, on używa swojego żetona. I to by było praktycznie wszystko. On zaczyna, ma jedynkę, czyli za daleko nie pójdzie, będzie pierwszy. A i on zawsze będzie zaczynał, robił tą górną, z tego względu, że nie dostaje pieniążków, także nie płaci za nic, to dostaje tą pierwszą akcję tylko. My sobie wykorzystamy coś takiego, że pójdziemy może na maksa, a pójdziemy na maksa, czyli za 3 pieniążki. Tak, jesteśmy dalej od niego, czyli używamy sobie ten żeton, pójdziemy sobie tu i w tym momencie nam się opłaca zrobić coś takiego, żeby wziąć sobie tą fabrykę, tak. No i on wykonuje swoją akcję, idzie też tu, parzyste, nieparzyste, parzyste idzie też tutaj, idzie w tą stronę, pyk. I to są jego dwa żetoniki. I teraz on sobie już zrobił, idzie na pierwsze miejsce. My mamy możliwość wykorzystania żetonu, zdobyliśmy żeton, czyli fabrykę. Pójdziemy sobie na fabryce, niestety mamy -1, to mamy zaliczone tutaj, my nie robimy, tu możemy sobie odświeżyć te zadania. Tu możemy znowu sobie wykorzystać, tym razem sobie wykorzystujemy, powiedzmy, że sobie wykorzystujemy to znowu, ale w tym wypadku sobie pójdziemy gdzieś tutaj. I tutaj pójdziemy sobie w stronę, tu musimy uważać, bo mamy czerwone, czyli nie będziemy mogli mieć więcej niż 3 kasy, chociaż na początku to aż tak nie boli, ale powiedzmy, że pójdziemy sobie w górę, tak, czyli pójdziemy sobie na ten tor, czyli tu pojedziemy, na fioletowym się podniesiemy o raz, tak.
To by było z tego. No i teraz nasza kolej. Możemy zapłacić dwie monetki, których nie mamy, ale możemy stracić punkty zwycięstwa. Zaczynamy z 15, ale to nam się na razie nie opłaca, czyli tak, najpierw sobie na kapelusiku pojedziemy oraz, czyli tu dostaniemy dwie monetki. Do tego odświeżamy wszystkie nasze tutaj żetoniki i wracamy sobie na stos kart, na początek tutaj kolejki. Byliśmy ostatni, czyli mamy drugą pozycję, tak? I tak by praktycznie wyglądała pierwsza runda. Tu sobie te karty tylko odrzucę. Teraz mamy fazę oczywiście sprawdzania, czy ktoś tutaj dostaje bonusy, czy ktoś dostaje minusy. Oczywiście nikt nic nie dostaje. Wykładamy sobie kolejne 7 kart. Najpierw mamy income. Ja dostaję dwa pieniążki. On, tak jak wiecie, nie dostaje nic. Chyba że zacznie będzie tutaj, no to wtedy będzie dostawał punkt zwycięstwa za każdym razem. Wykładamy sobie 7 kart, tak? Czyli to z góry tu, to z dołu tu. Karty eventów, czyli tak, raz, dwa, trzy. Pyk, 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 mamy to. Co tutaj nam wyszło? Oj, on sobie kula jako pierwszy, ma dwójkę, czyli idzie sobie tutaj. Ok. Teraz my co tu mamy? Albo, albo. Mamy 4 pieniążki. Na tym torze, jak będziemy szli, no to już będziemy mieli ogranicznik z pieniążkami, to nam się za bardzo nie opłaca. Ten tor dosyć fajnie wygląda, bo będziemy mogli sobie wziąć chociaż na kapeluszu. Na kapeluszu znowu pójdziemy, ale na kapeluszu będziemy mieli punkty minusowe. Tu też dostaniemy tak de facto punkty minusowe, także dosyć mocno byśmy zapunktowali tutaj na minus, to nam się nie opłaca. Tutaj iść do niego, ale wtedy nie użyjemy tego żetoniku. To jest też taki problem, bo będziemy mieli to albo to. Będziemy mogli sobie zagrać tutaj. A na pierwszym będziemy szli sobie tu na tym torze i znowu dostaniemy tutaj. Ale tylko raz. Dobra, to może wymyślimy tak, że sobie pójdziemy może jednak tutaj koło niego, czyli zapłacimy dwójkę, damy jedynkę z powrotem. On ma możliwość wzięcia żetonu, tak, czyli kulamy sobie parzysty, nieparzysty, parzysty szóstka, czyli jest tutaj, czyli idzie tu, dostaje dwie monetki, czyli dostaje jeden punkt zwycięstwa. Ok, i lecimy. Tu się nic nie dzieje, tu mamy możliwość wykonania tego ruchu, czyli idziemy tu, on też idzie tu i my jedziemy pierwsi. Albo płacimy dwa i robimy te dwa na raz. To by powiedzmy było w tej sytuacji jeszcze ok. Czyli tak, zapłacimy dwa, czyli tak, najpierw jedziemy sobie na tym torze. Możemy zapłacić jeden, żeby się przesunąć tutaj do przodu. I tak zrobimy. Zapłacimy jeden, żeby iść sobie do przodu o jeden.
No i tutaj na tym torze idziemy w tą stronę, czyli na tym idziemy tutaj i dostajemy ogranicznik pieniążkowy, że tak powiem. Gdzie tu mam ten ogranicznik? Tu mamy przypominajkę, że nie możemy mieć więcej niż 3 pieniążki na koniec rundy. I drugą opcję mamy tutaj przeniesienie, czyli pójdziemy jedna do góry i mamy możliwość wyboru, tak? Powiedzmy, że na te oklaski pójdziemy, bo wiemy, że on na pewno weźmie te żółte oklaski, no to jest jego wytycznik, to mu je weźmiemy. I to by było praktycznie cała nasza akcja. On robi to albo to, czyli parzyste, nieparzyste. Parzyste, czyli jedzie sobie na tym torze tu, na fioletowym jedzie oraz i nic się więcej nie dzieje, tak? A, żeton zużył, on zużywał ten żetonik. Dobra, ok. I to sobie zwijamy, on będzie teraz za nami. Jak widzicie, dosyć szybko to idzie. Ta gra, obojętnie w jakim składzie, jak już jesteśmy obyci z tymi ikonkami, to ona zawsze dosyć płynnie idzie, dosyć szybko. Fajnie to daje satysfakcję, to kombowanie. Gdzieś tam na początku musimy przemyśleć, co będziemy robić, a później ta gra już praktycznie leci. Minusujemy, nikt nie minusuje. Ja mam ogranicznik 3 monetki, mamy income, ja dostaję 2 monetki sobie, no i 7 kart wjeżdża. Te karty też co rundę, czyli co erę, będą coraz fajniejsze. Na tej ostatniej trzeciej już się dosyć fajnie gra, bo dosyć dużo jest tego. Te początkowe są takie proste, żeby się troszkę napędzić. Wiadomo, nie będziemy mieli tyle pieniążków, żeby coś fajnego zrobić, ale później już to dosyć będzie fajnie śmigać. Tu mamy ten tor i teraz jeśli byśmy sobie to pobrali, gdzieś tutaj byli, albo tu za 2 zrobili, to będziemy tutaj mogli wykorzystać nasze ten i pójdziemy na samą górę już. Czy my chcemy iść na samą górę? Nie, nie chcemy iść na samą górę, bo wtedy już będziemy mieli dosyć ciężko z naszym punktowaniem tutaj, bo będziemy po prostu używać tych żetonów, a to dosyć będziemy musieli liczyć na odświeżanie, a tego odświeżania za dużo nie ma, bo jest tylko na tym torze. I tutaj będziemy musieli sobie ciągle się cofać, takie kółeczka małe robić. Ale powiedzmy, że pójdziemy tu i na tym fioletowym byśmy poszli dosyć daleko i moglibyśmy sobie flipnąć ten, ale tu nam jeszcze nie opłaca, bo na tym fioletowym chcemy iść do tego miejsca, żeby zdjąć te 3.
Teraz na fabryce już byśmy nie mogli iść, bo byśmy poszli tu, tu by nam się skombowało, to dosyć już by bolało mocno, bym powiedział. Na manekinie mamy tylko dwie monetki, byśmy zrobili tylko to i te dwa, o dobra, pójdziemy na tego manekina sobie, czyli zapłacimy 2, a on idzie na koniec tym razem i zużywa swoje laboratorium, czyli laboratorium jest tu, idzie tu, czyli ma albo, albo, parzyste, nieparzyste, czwóreczka, czyli parzyste, idzie na fabryce, tak? Idzie na fabryce, czyli też się tu przesuwa, ale już będzie dostawał z inkomu jeden punkt zwycięstwa. I lecimy. Tu bierzemy sobie, my idziemy do góry oraz i możemy aktywować sobie jeden z tych naszych żetoników, tak? Teraz tak, jeśli aktywujemy ten, to podjedziemy sobie tu, bądź sobie przejedziemy dalej, idziemy na łapce, ale jeszcze będziemy aktywować drugiego, tak? Czyli powiedzmy, żebyśmy sobie aktywowali to, pójdziemy sobie dołem tutaj, niestety cofniemy się na tym torze, ale dostaniemy 4 punkty. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. On teraz ma raz, dwa, trzy. Będzie musiał wziąć to, bo innej opcji nie ma. Czyli on dostał taki żetonik. To jest za to. Tu możemy aktywować, czyli tak, ja mogę aktywować te łapki. I chyba te łapki będą najsensowniejsze, żeby je sobie aktywować. Bo fabryki niestety nie mogę, bo bym tutaj poszedł i by to troszkę bolało. On aktywuje ten żeton, który dostał, czyli idzie tu i teraz ma dwa do wyboru czerwone, czyli parzyste, nieparzyste, nieparzyste, czyli idzie na piąstce do tyłu. Byliśmy tutaj. Teraz wykonujemy moją akcję, tak? I nie mam pieniążków, czyli tylko raz będę robił tą akcję, czyli raz się przesunę na tym torze tu i zdobędę jeden punkcik zwycięstwa po prostu, tak? Tak sobie to wymyśliliśmy. On sobie idzie dalej tu, czyli będzie się przesuwał. Nie ma żetonów, nie może nic zrobić. Tu będzie znowu brał żeton. Tu, jak mówiliśmy, zawsze mu będzie zależało na żółtym. Dostaje żółty. I może użyć jednego żetonu. Dostał żółty, czyli oczywiście raz się przesunie tutaj. Ja idę tu, on idzie tu. Pyk, pyk, pyk. Kary nikt nie dostaje. Kary nikt nie dostaje jeszcze. Ani nagrody też nikt nie dostaje. Dobra, to sobie zmieniamy. Mamy bodajże już chyba ostatnią rundę z tych pierwszych. Tak, już dwójki będą wchodzić za chwilę. I tutaj mamy raz, dwa, trzy. Ok, takie coś nam wyszło. Czyli mamy tak, ten to jest najdalej na torze, tym dostaje minus 2 punkty.
I mamy albo, albo. Dobra, ale najpierw mamy income, czyli ja dostaję dwójeczkę, on dostaje jeden punkt, tak jak mówiliśmy, to przypominajkę, mamy za dwa kasy, on dostaje jeden punkcik. I możemy się wyłożyć. Tu pójdziemy na to, nam się nie opłaca. Na fioletowym torze pojedziemy sobie jedno, tam się staramy na zielone, tu dostaniemy zielone, czyli byśmy musieli iść tutaj, bo dalej tak de facto nawet nie możemy iść, czyli płacimy sobie dwójeczkę. On parzyste, czyli raz, dwa, on idzie tu, czyli my jesteśmy dalej, możemy sobie użyć tego, niestety. Lecimy tutaj i dostaniemy tutaj bęckę. Czyli tu nam mówi, że dostaniemy jedną bęckę i to nam mówi, że nie możemy dolnej akcji wykonywać i tak byśmy nie wykonywali. Także tak nam tutaj zaszkodziło troszkę to, ale zobaczymy, jak to nam się rozwinie, czy uda nam się, brzydko mówiąc, wyjść z tego. Tu max, znaczy ja mam maxa, tak, czyli to mamy. Niestety on robi fioletowe, czyli oraz idzie. On już sobie się pokazuje. Tu na zielonym raz się pokazujemy, schodzimy, czyli możemy już wykonywać tą dolną akcję. Tu na tym torze idziemy tu, byśmy musieli zapłacić jeden pieniążek, czyli stracić 3 punkty zwycięstwa, żeby raz się podnieść. Nie pasuje mi to za bardzo. Po prostu wykonaliśmy tą akcję sobie i tyle. Ok, i my się ustawiamy tu i sobie jedziemy dalej. My wróciliśmy z tego zagrożenia na ten, ok. Także za dużo się nie zmieniło. Ten tor nieraz tak wygląda strasznie, musimy po prostu ominąć te pola, jakoś się przygotować na to i sobie gdzieś tam dalej już zacząć znowu punktować albo ciułać te punkciki. Tu mamy ten fajny, ale niestety my dostaniemy znowu dwa pieniążki, tak? Mamy income dwa pieniążki i jeden punkt zwycięstwa i on tak samo dostaje jeden punkt zwycięstwa za dwa pieniążki. Możemy sobie jechać, on jedzie pierwszy, czyli dwójeczka, on się kładzie tutaj, w tym miejscu. I tak jak mówiłem, mamy drugą erę, już dosyć fajnie to wygląda. I teraz tak, mamy dwa kasy, znowu możemy iść na ten tor. Powiedzmy, że tu nam się opłaca iść na ten tor, zapłacimy dwójkę. I teraz tak, jeden punkt zwycięstwa, ja i on, robimy górną, czyli on idzie na kapeluszu oraz lewo, prawo. Tutaj mamy, także musimy zadecydować, oczywiście on by to wszystko odświeżył, tu już nie ma kulania, troszkę logiki też musimy mieć z tym. Jeden kafel możemy zużyć, czyli on zawsze zużywa oklaski. No i mamy odświeżenie, odświeża sobie, idzie tutaj. Dostajemy dwa punkty zwycięstwa, raz, dwa.
I jesteśmy tutaj. Nie mamy pieniążków, także nie ma co kombinować. Lecimy górę, czyli mamy tak, 1 albo, albo. Nam się opłaca na tym torze iść na minus, z tego względu jakbyśmy poszli do tego, to byśmy dostali znowu minus za ten takie combo by się stało i za 2 będziemy sobie jeszcze raz na tym torze się przesuwać. Nam zależy na odświeżeniu. Odświeżymy sobie, z tego względu, że tutaj będziemy teraz mogli sobie użyć i użyjemy sobie tego. Tu byśmy mogli iść, ale jeszcze sobie poczekamy, bo i tak dostajemy dwa pieniążki, także za dużo nam się tutaj nic nie zmienia. Mamy tego maksa 3 cały czas. Co mamy? Fabrykę. Możemy iść sobie dalej, to znowu się przesuniemy tutaj, to nam się nie opłaca. No i ostatnie mamy na tym, a to chyba sobie pójdziemy jednak na tym już od razu, żeby tego maksa sobie usunąć. Ok, byśmy mieli to. Te karty odpadają. Pyk, to sobie leci tak samo. Pyk, pyk, pyk. 3 eventy. Raz, dwa, trzy i 4 karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, i on jest pierwszy. Jeszcze income, czyli tutaj stajemy po jednym punkcie. 1, 1 i ja dostaję dwie monetki. I on jedzie pierwszy, piąteczka, czyli on sobie ląduje tutaj. Ok, dosyć daleko. Czyli co my tutaj mamy? Mamy dwa, czyli możemy dojść do niego. Na tym torze znowu się przesunąć, fabrykę zaliczyć. Tak, chyba zrobimy tak, że sobie zapłacimy dwójeczkę. On oczywiście oklaski. Tak jak wspominałem, że zawsze będzie starał się oklaski robić. I jedziemy. Jeden punkt zwycięstwa dla nas. 1, 1, 3 pieniążki, czyli on dostaje jeden punkt. Ja dostaję 3 pieniążki. Do tego raz na torze tym się przesuwamy. To nie jest dobra wiadomość dla mnie, ponieważ będę miał minusowe. No i sobie jedziemy tutaj jako pierwszy, czyli raz się przesuwam na tym torze tu, czyli mamy raz naukę. Mamy fioletowy tor. Tak, fioletowy mi się opłaca, żeby iść. Fioletowy, czyli mam fioletowy. I drugie, co tutaj było, Mamy fioletowy, czyli na fioletowym oraz się przesuwam. I teraz tu mamy taką ikonkę, to by mi pozwalało obrócić ten kafel właśnie na 10 monetek, ale na razie tego nie robimy. Nie cofamy, chcemy sobie ciut dalej iść, czyli zrobiliśmy to pierwsze. Następne mamy to, że możemy się na tym torze przesunąć oklasków i musimy to zrobić, ponieważ będziemy dostawać minus 1 punkt, a to troszkę boli i odświeżamy sobie wszystkie nasze rzeczy. I jedziemy na pierwsze miejsce. On ma tak, że idzie na tym torze, czyli tak dostaje tu minus 3, jego to nie interesuje i na tym torze idzie. Ma tylko dwa miejsca, parzyste, nieparzyste, parzyste leci w dół, czyli dostaje na zielonym, czyli idzie sobie w tą stronę. To było jego pierwsze. Drugie, co tutaj ma? Kapelusz, co mu da kapelusz? 3 punkt zwycięstwa, a ten mu da nic praktycznie. No to robimy parzyste, nieparzyste. Nieparzyste idzie tu, czyli on, jak mówiłem, zawsze skrótem idzie, czyli tak dostaje tutaj minus i 4 punkty zwycięstwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, no i się odświeża na koniec ze wszystkiego. Pyk, i to byśmy mieli to zakończone. A więc tak by to wyglądało. Ok, teraz żeby nie przedłużać, ci co chcą, macie w komentarzu link do filmika, gdzie dokończymy tą grę, a ci co już zobaczyli, jak gra działa, zapraszam na po partyjce, dowiecie się co tam więcej o tej grze. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i widzimy się, albo do zobaczenia.